Cześć, tu Janek Ziobro.
Jakub Janda.
Klemens Murańka.
I Piotrek Żyła. <laughs>
Skocz już dziś po nasze nowe kolekcje mebli na w w w kropka meble ziobro kropka p l.
Piotrek, pierwszy konkurs Sapporo za nami, jest miejsce w czołowej dziesiątce po raz kolejny, to chyba cieszy.
No tak, tak. Dziś w sumie skoki, skoki były w porządku. Tam trochę w drugim skoku tak jakby za wysoko wyleciałem i nie, nie szło się tam przepchać, było <laughs> za dużo powietrza nad bulą, a później jakby spadło wszystko, no i, no i tak w sumie tak wyszło.
Czyli można mówić, że trochę pech.
Znaczy nie, no raczej, raczej pech nie, no raczej skoki, skoki były ok i w sumie, w sumie miejsce też jest ok, można powiedzieć, znowu, znowu w pierwszej dziesiątce, także, także to jest do, dobre.
No ale wydaje się, z tymi skokami to można by i o podium walczyć, tak przynajmniej sygnalizowałeś już na treningach i w poprzednich weekendach.
No tak, <laughs> można, można, ale tak wiadomo, no skok musi, musi się zgrać tak naprawdę też trochę z warunkami i wtedy, wtedy można, można powalczyć coś, coś więcej. No, dziś akurat, dziś akurat było, było dziesiąte i, i jest okej.
Tymczasem Maciek dzisiaj pierwszy, pierwsze też zwycięstwo w Pucharze Świata. Rozumiem, że to dzięki jakimś twoim wskazówkom.
<laughs> No, puściłem go na kibel. <laughs> No, znaczy nie, no tak skakał, skakał dziś naprawdę, naprawdę super. Wszystko, ka- każdy skok, można powiedzieć, tutaj skakał w, w tej czołówce, a te dwa, no to, to pokazał, że po prostu tutaj w Japonii był, no, razem z Peterem Prevcem najlepsi.
A tak wierzyłeś przed tym drugim skokiem Maćka, że uda się mu jeszcze utrzymać to prowadzenie przed, mimo tych warunków zmiennych?
No pewnie, że, że tak, no przecież to tak naprawdę, tak naprawdę warunki, warunki się zmieniają i, i to jest, to jest normalne, ale, ale i tak podstawą do dobrego rezultatu jest dobry skok i to Maciek tak naprawdę tutaj pokazywał od początku w Sapporo i, i ten drugi skok skoczył tak naprawdę też bardzo dobry i, i wygrał.
Nie, do, nie, nie, nie przeszkadza tutaj ta zmiana czasu? Jakiś tutaj nie macie problemu z tym przystosowaniem się już teraz?
Znaczy wczoraj, wczoraj było trochę, trochę problemu. E, tak trochę mózg gorzej funkcjonował, nie, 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 nie do końca człowiek był wyspany. A dziś już, dziś już było wszystko ok, już tak można powiedzieć, że czucie takie jak, jak normalnie na, na zawodach i normalnie na tych skoczniach w sumie, co były w Europie. E, także, także już się udało, udało się fajnie przestawić i, i, i tak fajnie. <laughs>
Czyli co, ogólnie zadowolony z dzisiejszego dnia występu?
E, no dokładnie, dokładnie. Także dziś, dziś fajnie poszło, skoki ok, e, wynik też ok, e, a jutro, a jutro walczymy znowu.
No to dzięki, Piotrek, i powodzenia jutro.
Dzięki i nie dzięki. <laughs>